5 luty 2019 roku. Tytuł Życie wykluczone. Autor Kasia Gęca. Czyta Dorota Łaski. W Bielsku Białej MOPS zazwyczaj kojarzony jest z pomocą finansową, papierkową robotą i zasiłkami. Mało kto wie, że działa w nim wolontariat. A działa i pomaga już prawie 9 lat. Komu i w czym? Właściwie każdemu, kto o pomoc poprosi. Osobom starszym, u których można spędzić godziny na rozmowach przy herbacie, czasem pójść z nimi na krótki spacer lub zrobić drobne zakupy. Dla tych, którzy mają w sobie mnóstwo energii i cierpliwości, istnieje możliwość opieki nad małymi dziećmi. A jeśli ktoś dalej nie znalazł tu czegoś odpowiedniego dla siebie, pozostaje opcja pomagania w nauce młodszym kolegom, którzy mają problemy w szkole. Wybór nie jest mały, wystarczy tylko chcieć. Kto może się zgłosić do pomocy w MOPS-ie? Myślę, że każdy. Najważniejsze są chęć niesienia pomocy i nieco wolnego czasu. Jedynym ograniczeniem jest wiek. Żeby zostać wolontariuszem w MOPS-ie, trzeba ukończyć 15 lat. Nie ma jednak limitu, do którego roku życia można w ten sposób pomagać. Obecnie najstarszą wolontariuszką jest pani w wieku 76 lat. Nie wspomniałam jeszcze, jak zostać wolontariuszem. I tu sprawa jest bardzo prosta. Wystarczy zadzwonić pod numer 500 396 960. Odbierze pani Dorota Owsińska, jedna z najmilszych osób, jakie dane mi było poznać. Zostaniecie zaproszeni na spotkanie przy ulicy Milusińskich 6. Tam zostaną ustalone wszelkie szczegóły i nie pozostanie nic innego jak oczekiwanie na telefon z informacją, że osoba, której możemy pomóc, już na nas czeka. Na pewno interesuje Was także, jak wygląda życie osób wykluczonych. Kim są ludzie, którzy zgłaszają się po pomoc wolontariuszy? Historia pierwsza. Drzwi otworzyła mi przemiła starsza pani. Na pierwszy rzut oka nie mogłam stwierdzić, dlaczego korzysta z pomocy wolontariatu. Zaraz jednak miałam się wszystkiego dowiedzieć. Pomimo że panią Marysię rodzina kocha ponad wszystko, to nie może być przy niej zawsze, kiedy ona tego potrzebuje. Synowie wyjechali daleko, a i córka, która mieszka w tym samym mieście, nie zawsze ma czas. Właściwie wolontariat zalecił jej lekarz, gdyż starsza pani nie może wychodzić z domu. Wynika to z nieudanej operacji kręgosłupa. Dla pani Marysi wolontariusz miał być rozwiązaniem mnóstwa problemów. Miał robić jej zakupy, pomóc w niektórych czynnościach, a także spędzić z nią trochę czasu na rozmowie przy herbacie o wszystkim. Pomoc nieduża, dla niej jednak bezcenna. Nie czuła wstydu, przyznając się, że potrzebuje wsparcia. Wręcz przeciwnie, nie mogła się doczekać, kiedy kogoś w końcu dostanie. A wszystkie swoje wolontariuszki chwali i opowiada o nich, jakby były jej własnymi wnuczkami. Historia druga. Wchodząc do przepięknego mieszkania pani Emilii, poczułam się jak w innym świecie. Z chęcią usiadłam w fotelu i zaczęłam słuchać interesujących historii. Z wolontariatu korzysta, ponieważ mimo że ma córkę, ta nie zawsze ma czas, by wpaść i porozmawiać. Z sąsiadami nie ma dobrego kontaktu. Trudno w wieku 90 lat znaleźć koleżanki po przeprowadzce, zwłaszcza jeśli mieszka się na nowoczesnym osiedlu. Pani Emilia to z natury gadatliwa osoba. Miała bardzo ciekawe życie. O jej przygodach można słuchać cały dzień i dalej nie mieć dość.
Mimo sędziwego wieku jest w świetnej formie, jest w stanie wyjść na spacer i zrobić zakupy. Do szczęścia potrzebuje jedynie kogoś do pogawędki. Podobnie jak pani Marysia, bardzo ucieszyła się z możliwości korzystania ze wsparcia wolontariuszki. Jest z niej bardzo zadowolona. Często wspomina, że już dawno nie spotkała tak cudownej osoby i cieszy się, że właśnie na nią trafiła. Historia trzecia. Pani Karolina jest matką trójki dzieci. Dwójka młodszych z niecierpliwością czeka na swoje wolontariuszki, które po prostu spędzają z nim czas. Bawią się, żartują, rozmawiają, ale także uczą. Nie chodzi tu bynajmniej o matematykę czy język angielski. Pokazują dzieciom, co powinny robić w różnych sytuacjach, jak się zachować, uczą współpracy, cierpliwości. Dają sobie przykład. Może dzięki nim dzieci w przyszłości też będą chciały pomagać, będą wrażliwe na krzywdę innych. To również duża pomoc dla pani Karoliny. Ma w końcu chwilę dla siebie, by usiąść i odpocząć. Kiedy spytałam ją, czy miała opory, żeby prosić o pomoc, zaprzecza. Mówi, że bardzo ją cieszy, kiedy widzi uśmiech na twarzy swoich dzieci, a także poprawę w ich zachowaniu. Jest bardzo zadowolona z wolontariatu i uważa, że jest naprawdę świetnym pomysłem. Jak widać po tych historiach, pomoc otrzyma każdy, kto o nią poprosi. Pomoc różną, dla każdej osoby inną, tę najbardziej potrzebną. Na wolontariacie korzysta jednak nie tylko osoba potrzebująca. Zyskują także wolontariusze. Ci, którzy wybierają się do liceów, dostają punkty. Inni zdobywają doświadczenie, które może się przydać w przyszłości. Dla niektórych to po prostu świetna zabawa, satysfakcja, radość. Dla mnie osobiście największą zapłatą jest uśmiech i szczęście osób, którym pomagam. Wolontariat pozwala nam poznać nowych ludzi i ich historię. Pozwala stworzyć niepowtarzalną więź z osobą, której pomagamy. Uważam, że praca w wolontariacie jest warta wysiłku i włożonej w nią energii. Nie jest to żadna strata czasu, wręcz przeciwnie. Mamy wtedy pewność, że nie marnujemy swojego życia. Na pomocy zyskuje każdy, ale najważniejsze, że sprawia to po prostu radość. Na potrzeby artykułu imiona bohaterów zostały zmienione. A może i Ty zechcesz udzielać się wolontariacko w MOPS-ie? Jeśli tak, to zadzwoń pod numer 500 396 960 albo odwiedź siedzibę organizacji przy ulicy Milusińskiej 6.